Winienem się czcigodnemu Panu z tytułu wczorajszej Pana nieobecności pochwalić, podzielić za sprawą Pana z innymi też wiernymi radości, której wczoraj doświadczyłem. To się w inne radości wpisuje. Radości, pytania. Pytania miała Matka Najświętsza do anioła, który przychodził zwiastować. Od anioła nikomu się złego nic nie spodziewać. Co najwyżej można dopytywać, jak, co, o to pyta Matka Najświętsza. Z człowiekiem jest inaczej. Godzina wczoraj, czcigodny Panie, jestem w kaplicy, modlę się, tak założyłem, że wczorajszy dzień spędzę, żeby odmówić cały różaniec, żeby się tu modlić, czy jestem przy lekturze właśnie tutaj tej z katechizmu, słyszę znajomy głos panią, pani, którą rozpoznajemy jako panią Elżbietę. Myśmy mówili z Kielc, ksiądz Trytek mówił Ostrowiec Świętokrzyski, jakoś tam, co mieliśmy okazję poznać wraz z mężem, panem Jerzym, dwa razy podczas pielgrzymek do Gietrzwałdu, kiedy bodaj w ubiegłym, czy już dwa lata temu przybywała na te pielgrzymki na zakończenie, spotkać się ze mną, przekazać jakieś dary. Ostatni czas przybywała często do Gietrzwałdu, już nie bez męża, przekazać dary. Wczoraj pojawiła się tutaj, pan wyjdzie, zobaczy, ile tam toreb stoi z książkami, a tu dla siostry coś, a tu dla pana z darami. Jakby jeszcze inne okoliczności poskładać, to wprost by się można było zapytać, czy to w naszym domu już tutaj Mossad, czy inne mają jakieś urządzenia, że wyczuwają, kiedy pan wyjeżdża, żeby miłych gości tutaj przyprowadzać. Czy rzeczy tak się mają, żebyśmy my, jak Matka Najświętsza Anioła dopytywała, a jakże się to stanie, my, ja dopytywałem wczoraj, a jakże się to stało, że Pani tu dzisiaj, a Pan w drodze. Gość nie był długo, udawał się na mszę świętą jeszcze do Krakowa, Bagatela, na mszę u księdza Trytka, żeby zdążyć w święto nakazane Matki Najświętszej Niepokalanego Poczęcia na mszę świętą.
Przywiózł brat. Brat tu nie chciał wejść. Siostra też chyba nie chciała, żeby wszedł. Samochód stał na światłach pod biblioteką, domem pana dawnego sołtysa. Jak wyszedłem odprowadzić czcigodnego gościa, brat samochodem cofnął, nawrócił tak, żeby tu nie podjeżdżać. Pożegnałem gościa, odjechali. Dobry samochód, B M K czarna z taką tą kratownicą z przodu taką, że w życiu taką nie jechałem jeszcze. Wyjeżdżała pani stąd, nie wiem, godzina mogła być. Na pewno takim samochodem do Krakowa. W zależności czy zgodnie z przepisami, czy bez, ale szybko się dojedzie. Daj Boże, jest już dziś bezpiecznie w domu. Przespała w własnym łóżku. Radości i pytania. Jedni przyjeżdżają na mszę, którą zama-, zamawiają, proszę, żebym odprawił. Znaczy powiedzieć, jedne, żebym odprawił. Na niedzielę zapisuję. W niedzielę rano, zatrzymując się tu gdzieś w pobliżu, nie przychodzą na mszę, odjeżdżają do domu. Inne przyjeżdżają tutaj, brat przywozi. Kiedyś było eleganckim takim, jakie to są samochody, suwem B, B M K, taki czy taki model. Dzisiaj tutaj, dzisiaj, wczoraj też taka dobra B M K, żeby księdzu złożyć prezenty, książki i inne jakieś tam łakocie. Wszystko serce cieszy, a w rozumie pytania rodzi. Jak to wszystko się układa? Jak to wszystko jest?